Czasem czuję, że świat się zapada, na chodnikach leżą ludzkie sny. Miłość i lęk idą razem w parach, gdzieś tam w oddali słychać łzy. Chwytaj ten dzień, choć drży ci głos, z życia wyciskaj każdą sekundę, nawet gdy nie sprzyja nam los. Idź przez życie dumnie. Budzę się znów, serce w gardle, w oczach obrazy, których nie chcę widzieć. Nie ma gdzie uciec, wszystko jest nagle. Niby jest wiosna, a zimno jak w zimie. Chwytaj ten dzień, choć drży ci głos, z życia wyciskaj każdą sekundę, nawet gdy nie sprzyja nam los. Idź przez życie dumnie. Dziecko płacze, matka bez siły, starzec sam w cieniu zapomnienia. Czuje ukłucie, choć nie ma igły. My się zmieniamy, czy zmienia się ziemia? Chwytaj ten dzień, choć drży ci głos, z życia wyciskaj każdą sekundę, nawet gdy nie sprzyja nam los. Idź przez życie dumnie. Wciąż słyszę płacz za ścianą w nocy tych, co stracili zbyt wiele w drodze. Ja też się boję, brakuje mocy, ciągle przed siebie, choć stąpamy po lodzie. Chwytaj ten dzień, choć drży ci głos, z życia wyciskaj każdą sekundę, nawet gdy nie sprzyja nam los. Idź przez życie dumnie. Świat się rozpada, a my w nim trwamy, z pękniętym sercem, lecz iskrą w oku. Nie wiemy co jutro, lecz się nie poddamy, nadzieją żyjemy na każdym kroku. Gubimy siebie w codziennym biegu i nie pytamy, jak bardzo boli, lecz nawet w mroku szukamy brzegu. Potrzebujemy słodyczy, bo za dużo soli. Chwytaj ten dzień, choć drży ci głos, z życia wyciskaj każdą sekundę, nawet gdy nie sprzyja nam los. Idź przez życie dumnie. Już nie musimy nic udowadniać, noc też przemija, odchodzi sen. Wystarczy tylko się nie poddawać, brać na serio każdy dzień.